Witamy na kanale sklepu internetowego ALTWAY Shop. W dzisiejszym filmie chcielibyśmy przybliżyć Ci produkt firmy GVDA Technology. Cyfrowy mikroskop z 7-calowym ekranem GD7010. Montaż urządzenia jest szybki i prosty. Najpierw przymocuj statyw do podstawy, aby uzyskać stabilne oparcie. Następnie nasuń głowicę mikroskopu na uchwyt i zabezpiecz ją w miejscu. Podłącz kabel zasilający USB oraz kabel zdalnego sterowania. Na końcu wyreguluj wysokość, ustaw ostrość obiektywu i dopasuj jasność diod LED. Twój cyfrowy mikroskop jest gotowy do pracy. GD7010 jest wyposażony w sensor kamery obsługujący wiele rozdzielczości zdjęć 3, 5, 8, 10, 12, a nawet 16 megapikseli. Nagrywanie wideo odbywa się w jakości Full HD oraz 1280 na 720 pikseli, a wszystko zapisywane jest w formacie AVI. Urządzenie posiada gniazdo na kartę pamięci, lecz w zestawie nie ma karty. Ma wbudowaną baterię, dzięki czemu może pracować bez kabla zasilającego, co sprawia, że jest bardziej mobilny. W menu można zmienić język, ustawić rozdzielczość zdjęć i filmów, regulować jasność diod LED oraz zarządzać automatycznymi funkcjami, takimi jak ekspozycja i balans bieli. Zawiera także opcję ustawienia daty i godziny, oszczędzania energii, sprawdzania informacji o pamięci oraz przywracania ustawień fabrycznych. Ogólnie, menu zostało zaprojektowane tak, aby dostęp do najważniejszych funkcji urządzenia był łatwy i przejrzysty. W opakowaniu znajdziesz mikroskop cyfrowy, statyw mikroskopu, podstawę mikroskopu, barierę świetlną, kabel USB, pilot przewodowy, płytę CD z oprogramowaniem, miarkę do kalibracji oraz instrukcję obsługi. Dzięki dużemu ekranowi, mocnemu powiększeniu i łatwej obsłudze, GD7010 jest kompletnym rozwiązaniem cyfrowego mikroskopu do pracy, nauki i hobby. ALTWAY Shop jest oficjalnym dystrybutorem firmy FNIRSI i oferuje szeroki asortyment jej produktów. Oferujemy również szeroką paletę filamentów do druku 3D, takich firm jak ProRock, iSun i Wink. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.